Dig and Dug in a little yellow truck are Daisy's favorite friends. Driving here and driving there to fetch and fix and mend. Watch them work together, helping out in style. Always at the ready with a spanner and a smile. They're Dig and Dug and Daisy too, bring a smile to you. Daisy may be somewhere near, thinking up a plan, wondering how to help them out and lend a friendly hand. They're Dig and Dug and Daisy too, bring a smile to you.
Dig i Dug w filmie Nocny Patrol. Dig i Dug jechali właśnie do pracy.
Pan Anatol ma dla nas specjalne zadanie. A do tego tajne.
Skąd wiesz, że jest tajne?
Bo nie możemy go zacząć, dopóki inni nie pójdą do domów.
Hmm, ciekawie się zapowiada.
No tak, wszyscy tu byli zapracowani.
Tutaj chyba nie powinniśmy się zatrzymywać.
Słusznie. Przestawię samochód. Przepraszam.
Krzyknął Dug. Kiedy znaleźli już dobre miejsce do zaparkowania, przyszedł do nich kierownik tej budowy, pan Anatol.
Witajcie, panowie. Gotowi wykonać zadanie specjalne? Mam tu tyle sprzętu, że potrzebuję nocnych strażników.
O! Jeśli mówi pan nocnych strażników, to znaczy takich, którzy pilnują w nocy wszystkiego tutaj?
Hmm, zgadza się.
W nocy, kiedy nikogo już nie ma?
I kiedy jest ciemno?
Nie tyle ciemno, ile bardzo ciemno.
Hmm, zgadza się.
Potwierdził pan Anatol.
Widzę, że dokładnie zrozumieliście, o co mi chodzi.
Digowi i Dugowi wcale się to nie spodobało. Zresztą, gdzie by mieli spać?
Gdzie będziemy spać?
Spytał Dick, mając nadzieję, że jest coś, o czym pan Anatol nie pomyślał. Ale zanim pan Anatol odpowiedział, pojawili się Daisy i farmer Stubble.
Mamy ją! Gdzie ją postawić?
A, świetnie! Podjedźcie tutaj.
I zanim Dick i Dug się zorientowali...
Proszę bardzo, to dla was. Przyczepa kempingowa.
Cześć, Dick. Cześć, wujku Duck. Będzie wam w niej wygodnie.
Jestem tego pewien.
Potwierdził pan Stable.
Szczególnie podczas ciemnej nocy, kiedy nikogo tu nie będzie.
Dick i Dug już, już gotowi byli przyznać, że to najprzyjemniejsza przyczepa, jaką widzieli, ale w tym momencie przypomnieli sobie, że nie wzięli ani piżam, ani szczoteczek do zębów i wtedy zobaczyli panią Stable.
Przyniosłam je
Zawołała.
dla Diga i Daga. Piżama, szczoteczka i bielizna na zmianę.
O, przydadzą się.
Na pewno.
Potwierdził pan Anatol.
Szczególnie w nocy, kiedy jest ciemno, zimno, a wokół żywej duszy.
Nie było wyjścia. Dick i Dug musieli zostać na noc. I tak, kiedy pan Anatol odjechał traktorem, a Daisy i pani Stable obiecały, że później wrócą z kolacją, Dick i Dug zostali całkiem sami.
No cóż, jak w środku wygląda nasza przyczepa?
Z tej strony bardzo przyjemnie.
Stwierdzam, że z mojej też dobrze.
Z tej bez porównania lepiej niż z tamtej.
Nie, stwierdzam, że z tej jest lepiej niż z tamtej.
Po chwili zorientowali się, że coś jest nie tak.
Stwierdzam, że coś jest nie tak. Dick, przejdź na drugą stronę.
Dobrze.
O, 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 o.
Przepraszam. Wiesz, jaki mam pomysł? Jeśli z każdej strony podłożymy walizkę, to nie będzie się przychylać.
Świetnie.
Teraz twoja.
Dobra, teraz możemy wejść i rozpakować się.
Jasne.
Zaraz, zaraz. Jak możemy się rozpakować, skoro nasze walizki są pod przyczepą?
O, o.
Ale Dug już wiedział. I nareszcie mogli się rozpakować.
Dig i Dug byli bardzo zmęczeni.
O, dobranoc, Dug.
O, dobranoc, Dick.
O, śpij dobrze, Dug.
O, śpij dobrze, Dick, i miłych snów.
I natychmiast zasnęli.
Dick, to tylko sowa.
Wiem, że to tylko sowa.
Może lepiej się przekonać?
Dobra. Skoro mamy być strażnikami, powinniśmy to sprawdzić.
Zgoda.
Zgodził się Dug.
Idź ty, a ja tutaj na ciebie poczekam.
A może ja poczekam, a ty się rozejrzysz?
Jesteś większy niż ja, łatwiej ich przestraszysz.
Skoro jesteś mniejszy, ciebie nie zauważą.
I w końcu postanowili pójść razem. Maszyny wyglądały jak ogromne potwory.
Teraz nie wyglądają jak maszyny, co? Tylko jak jakieś potwory.
Jakby na nas patrzyły.
I postanowili, że lepiej będzie, jeśli wrócą do przyczepy.
To na pewno była tylko sowa.
Sowa, na pewno.
Zgodził się Dug. Zgasili światło i poszli spać.
O.
Co to było?
Zapytał Dick. Tym razem nie mieli wątpliwości, że coś tam było.
Halo?
Zawołał Dug.
Czy jest tam ktoś?
Zapytał Dick. Ale nikt nie odpowiedział.
Ja pójdę w tę stronę, a ty idź w tamtą.
Zgoda. A kiedy coś zauważę, zawołam cię.
I poszli. A po chwili koło przyczepy
Juhu. O, słyszałeś ten głos?
Zapytał Dug.
Tak. A ty?
Tak.
A, tak! Nie rób tego!
To nie ja, to ty!
Nie, to nie ja!
A kto jak nie ty?
Dig i Dug byli tak przerażeni, że nie wiedzieli, co robić. Ale nagle się uspokoili. Uznali, że to tylko sowa i wrócili do środka.
O, a, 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 a,
A, a, Tak! Poczekaj na mnie! Poczekaj!
Oj, biedni Dig i Dug. Co też czyhało na nich w ciemnościach?
Juhu!
Wujku Dug!
Zawołała Daisy.
To tylko my! Przyniosłyśmy wam kolację.
Dig and Dug in a little yellow truck are Daisy's favorite friends. Driving here and driving there to fetch and fix and mend. Watch them work together, helping out in style. Always at the ready with a spanner and a smile. They're Dig and Dug and Daisy too, bring a smile to you. Daisy may be somewhere near, thinking up a plan, wondering how to help them out and lend a friendly hand. They're Dig and Dug and Daisy too, bring a smile to you.